Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj witam Was w odcinku selekcji kosmetycznych. Jest to kolejny odcinek z tej serii i jest to seria, w której wybieram jedną kategorię produktów, zbieram wszystkie kosmetyki z tej kategorii, które posiadam i razem z Wami je selekcjonuję, czyli przeglądam, pokazuję, omawiam i decyduję, czy ten kosmetyk ze mną zostaje, czy też puszczam go w świat albo gdzieś tam wyrzucam. Zatem jeżeli macie dzisiaj ochotę zobaczyć, jakie mam róże do policzków i które są fajne, a które mniej, to zapraszam. Omawianie zacznę od różów Deborah Milano, czyli takich wypiekanych pojedynczych różów. Tutaj mam kolor 46, który jest przeze mnie najczęściej używany z tych wszystkich, które mam, a mam 3, jak widać, łącznie. I to jest taki brzoskwiniowy, dosyć jasny, neutralny kolor. Właśnie on ze mną zostaje, to jest 46, najczęściej używany. A tutaj mam trochę dylemat, bo nie wiem, co mam z tymi zrobić. One są do siebie dosyć podobne. To jest taki trochę rose gold, a ten jest różem z domieszką odrobiny brązu. Tutaj mam numer 64, tutaj numer 61. Zrobiłam sobie szybko swatche, mam nadzieję, że zobaczycie tutaj różnicę. To jest jaśniejszy i to jest rzeczywiście taki rose gold, czyli ma różową bazę i złotą poświatę. Natomiast ten ciemniejszy to jest już no, ciemniejszy róż i jest jakby bardziej satynowo-matowy i ma w sobie drobinki raczej niż takie gładkie rozświetlenie. I w sumie powiem Wam, że zupełnie nie wiem, co z nimi zrobić. Przypuszczam, że raczej je puszczę w świat, dlatego że ja bardzo mało używam takich różów, więc po prostu odkładam je do półki do oddania. Są albo w ogóle nieużywane, albo bardzo delikatnie, więc myślę, że ktoś po prostu z moich znajomych chętnie je sobie weźmie i przygarnie. Jeżeli jesteście natomiast ciekawi jakości tych różów, ja uważam, że one są naprawdę fajne, są wypiekane, mają niezłą pigmentację. Trzeba troszkę czasami uważać, żeby sobie nie zrobić takiej matrioszki, ale bardzo polecam, bo one nie mają takiej skorupy, właśnie Bourjois na przykład z tego co słyszałam zawsze, że ma taką skorupę niefajną. Tutaj zupełnie niczego takiego nie zauważyłam. Kolejny róż to jest Revers Mineral Blush i pewnie tutaj, o, jeszcze mam jeden. I mam tutaj dwa kolorki, które sobie zostawiłam. Ja dostałam od nich wielką paczkę i przypuszczam, że mogłam mieć wszystkie odcienie, ale mnóstwo poszło w świat, gdzieś tam poddawałam mamy koleżankom, żeby po prostu się tego pozbyć, bo ja nie jestem w stanie tego po prostu przetrawić w takiej ilości. Zatem tutaj zostawiłam sobie takie dwa chłodne róże i to są bardzo fajne róże. Uwielbiam je. To jest Revers, bardzo tania marka, polska. Te róże kosztują pewnie około 5, 7, może maksymalnie 10 zł, a mają fajną pigmentację, są całkowicie matowe, zostawiają kolor na policzku i akurat te odcienie, które posiadam, są naprawdę bardzo, bardzo twarzowe. Tutaj jest 02, taki troszkę ciemniejszy, a tutaj o wiele chłodniejszy i jaśniejszy róż, to jest 15. Bardzo fajne i naprawdę bardzo, bardzo polecam. One może nie wyglądają, ale jeżeli chodzi o jakość, to absolutnie mnie zadowalają. Tutaj jedyny róż z Colourpop, który posiadam i przepraszam, że będą niektóre rzeczy jakieś takie brudne i niezbyt ładne, ale to u mnie leży czasami latami. To jest właśnie róż Colourpop Aphrodisiac Super Shock Cheek, czyli z tej takiej serii właśnie pojedynczych, dosyć miękkich produktów.
I jak widać, mam nadzieję, że widać, on mi już troszkę popękał, on jest suchy, użyty kilka razy, kolor ma bardzo ciekawy, bo to jest taki odcień, troszkę ma tutaj w sobie różu, beżu, trochę brązu, jakby delikatnie takiego burgundu. Naprawdę bardzo ciekawy odcień, przy tym też bardzo ładnie wyglądał, ale największy problem z tym różem był taki, że on się bardzo ciężko aplikował na cokolwiek. Najlepiej było go nakładać palcami, a ja nie przepadam za tym, bo mam wrażenie, że sobie zaraz pościeram tutaj podkład i wszystko tutaj mi wyjdzie czerwonego. Więc jeśli chodzi o nakładanie pędzlem, bardzo słabo. Gąbką nie chciałam, bo też nie lubię takiego wkładania właśnie gąbki i też bym się bała, że jak będę nakładać, to mi się trochę jednak zjedzie podkładu. A jest to taka formuła, że ona nie jest bardzo mocno napigmentowana i to też właśnie trochę był minus tego produktu, że nie dość, że się ciężko nabierał na pędzel, to jeszcze ta ilość, która się nabrała, była mało wystarczająca, bo jednak ten pigment nie był mocny. Więc żegnam się z nim. Nie polecam, jeżeli chodzi o formułę, nie polecam, kolor piękny i jeżeli znacie coś w podobnym odcieniu, to możecie mi polecić. I wykończenie było takie całkiem naturalne. To nie był mat, to też nie było nic takiego świetlistego, tylko powiedziałabym, że taka dosyć naturalna satyna. Ten róż z Colourpop wyrzucam, bo nie wiem, czy powiedziałam, że się z nim żegnam, ale po prostu ja go wyrzucam, bo już jest stary. Teraz pokażę Wam róż Diadem, też bardzo już zniszczony i mam go długo, kolor 03, ale też przy okazji był przeze mnie dosyć często używany. To jest taki róż troszkę jakby ceglasty, ma w sobie drobinki takie delikatnie złote, ale bardzo drobne, to jest taki pyłeczek wręcz i bardzo go lubię. To jest taki też dosyć neutralny róż, nie jakaś bardzo mocna pigmentacja, ciężko z tym przesadzić, a po prostu fajnie podkreśla policzek i ze mną zostaje i nawet mam delikatnie tę górkę zjechaną, więc jak na mnie to i tak jest dosyć dużo, ponieważ ja jestem osobą, która używa bardzo mało różów, więc ja sobie go jeszcze zostawiam, bo czasami mi się przydaje, bo właśnie jest taki bardzo neutralny. Tutaj mam róż z Joko, który chyba też gdzieś tam poślę w świat albo po prostu wyrzucę. Był gdzieś tam kiedyś w jakimś pudełku, tak mi się wydaje, i to jest róż bardzo rozświetlający. Powiedziałabym wręcz, że on bardziej przypomina cień do powiek niż róż. O, tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. Może będziecie widzieć. To jest po prostu ten pomarańcz. To jest pomarańcz z mnóstwem złotych drobinek i to raczej właśnie wygląda jak taki matowo-satynowy cień z drobinkami niż róż do policzków, więc ja bym sobie tego na twarz nie zaaplikowała i jak widać pigment też jest naprawdę całkiem mocny. I to jest numer 11, jeżeli kogoś by to interesowało. W związku z tym, że w ogóle tego nie używam i jak dla mnie nie ma to zastosowania, jeżeli chodzi o róże, to nie za bardzo mi się podoba ani kolorem, ani wykończeniem, ani mnóstwem drobinek, które w sobie kryje. I jeszcze te drobinki są takie właśnie migrujące, widzę, że one po prostu będą gdzieś tam po twarzy migrować, a to nie jest taki jednolity połysk, więc po prostu to oddaję gdzieś tam, ktoś sobie będzie chciał, to weźmie.
Kolejny róż jest taki dosyć kultowy, jeżeli chodzi o markę Max Factor, ponieważ to jest Cream Puff Blush w numerze 10 Nude Mauve i to jest bardzo popularny róż, bardzo delikatny, właściwie do każdego makijażu na co dzień się nada. Jeżeli szukacie czegoś, co jest bardzo subtelne i delikatnie Wam podkreśli policzek i przy tym nie jest za ciemne, nie jest za takie zbyt krzykliwe i ma bardzo łagodny kolor, to myślę, że to jest to. Myślę, że bladziochy będą super zadowolone, dlatego że myślę, że na Was to będzie bardzo widoczne. Mówię nawet o osobach, które są po prostu ode mnie jaśniejsze. I on bardzo fajnie podkreśla policzek. Właśnie jest dosyć subtelny, a przy tym jednak coś tam się pojawia i to jest taki chłodny róż. Bardziej powiedziałabym, że do chłodnych typów urody, chyba że po prostu lubicie chłodny makijaż, to bardzo, bardzo fajna rzecz i też już widzę, że delikatnie ma u mnie tę górkę zjechaną, oczywiście zostaje. Tutaj mam coś, czego raczej się pozbędę. Ja to też sobie przygarnęłam gdzieś tam na spotkaniu blogerek, ale przypuszczam, że znowu to oddam dalej. I to jest LOV, pewnie jakaś marka niemiecka, tak mi się wydaje, że to Monika Gibelen przynosiła. I to jest numer 50 Yes She Can. I to jest taki wypiekany róż z lusterkiem. Ogólnie bardzo ładny, tylko że bardzo, bardzo błyszczący. To jest taki rozświetlaczo róż, wręcz bym powiedziała. O, zobaczcie, taki kolor ma. On jest ogólnie spoko, to nie jest jakiś taki mega, mega blask, ale to jest bardzo połyskujący róż do policzków w takim, jak widzicie, dosyć intensywnym, jasno-różowym kolorze. I użyłam go kilka razy i on ogólnie wygląda ładnie i ma całkiem fajną pigmentację, ale dla mnie to jednak jest troszkę za dużo i ja raczej idę w takie matowe róże z tego względu, że mam często rozszerzone pory, a nawet jeżeli te pory nie są rozszerzone, to gdzieś tam mi się często robią jakieś zaskórniki w okolicach policzka i skroni, więc no tak raczej staram się unikać. Bardzo fajny róż, więc przypuszczam, że ktoś tam go kiedyś będzie chciał przygarnąć. Natomiast ja myślę, że go puszczam w świat, bo nie będę tego używać. Butter Blush z Physicians Formula. Też bardzo fajny róż, też z gatunku bardzo delikatnych, bardzo chłodnych i to jest taki właśnie szarawo-różowy odcień. Dosyć mało widoczny na policzku, ale jednak coś tam się pojawia i to myślę, że są bardzo fajne kolory dla naczynkowców, dla osób, które się trochę boją właśnie używać różów. Zapach ma intensywny, taki kokosowy, jak ogólnie cała ta seria, więc mnie to troszkę odrzuca, natomiast kolor jest fajny i muszę go teraz zacząć <laughs> troszkę więcej używać, póki jeszcze nie jestem opalona, bo użyłam go kilka razy i uważam, że jest ok, natomiast jeszcze nie miałam z nim aż tyle styczności, żeby powiedzieć, że to jest cudo i że na pewno to maltretuje, ale zostawiam oczywiście sobie, bo gdzieś tam mi się pewnie do filmów przyda i to też jest taki, powiedziałabym, że dosyć oryginalny odcień. Teraz pora na róże z Catrice, a mam 4, jeśli chodzi o takie edycje, które są nadal dostępne. I przede wszystkim mam róże z serii Blush Box. Najwięcej używałam różu w kolorze 020 Glistering Pink. To jest taki, niby on się nazywa pink, ale to nie jest róż, to jest bardziej taka brzoskwinka. Ma w sobie delikatne drobinki, ale ich raczej na policzku nie widać i powiedziałabym, że to wykończenie jest takie matowo-satynowe, nie do końca taki czysty mat, ale też to nie jest nic takiego bardzo połyskującego, więc ten odcień ze mną na pewno zostaje, bo on jest też dosyć przeze mnie często używany ze względu na swoją neutralność.
I tutaj mam jeszcze dwa z tej serii. Tutaj jest 040 Berry, chyba jeszcze ani razu nie używany, ale zostawiam go, bo też widzę, że odcień jest taki między różem a brzoskwinką, taki troszkę ciemniejszy, więc też będzie na pewno neutralny. I też zostawiam te róże ze względu na to, że mam współpracę z Catrice. Dostaję od nich jednak od czasu do czasu paczki i mi się przyda to do makijaży. I bardzo też wdzięczny kolor, chyba raz użyty, tak mi się wydaje. To jest 050 Burgundy i też bardzo fajny, ładny odcień. Dzisiaj by mi pasował do tej bluzki i do ust, więc oczywiście ze mną zostaje. I ostatni to jest taka nowsza seria Blush Box, bo one są takie delikatnie połyskujące. I to są takie mozaiki. Też ze mną zostaje, chociaż bardzo się sypie. Był ostatnio w jakimś filmie użyty, gdzieś tam w jednym z ostatnich, jeśli chodzi o używanie Catrice. 020 It's Wine O'Clock i też ze mną zostaje. Natomiast jeśli chodzi o Catrice, mam jeszcze coś takiego bardzo starego i to jest jakaś edycja limitowana dawno, dawno temu i myślę, że po prostu go wyrzucę, bo już jest stary, nie używam w ogóle. To jest też <laughs> bardzo ciekawy kolor, bo taki mega fioletowy i myślę, że gdzieś tam go w jakimś makijażu, chyba drag queen czy czymś takim użyłam, ale no on nie jest taki zbyt użytkowy, więc myślę, że po prostu go wyrzucę, bo jest bardzo stary i u mnie leży i leży i leży, więc po co to trzymać. Teraz pora na paletkę z Eveline Blush Sensation 4 w 1. Bardzo fajna paletka, 4 róże, co prawda przeze mnie używane głównie dwa i używam przede wszystkim tych takich bardziej różowych. Tutaj jest taki róż troszkę ciemniejszy, jakby lekko właśnie troszkę winny i z drobinkami, ale to jest bardziej taka połyskująca struktura niż drobinki, które gdzieś tam się osypują. I tutaj jest taki pomarańczo róż i ja często sobie po prostu je mieszam i nakładam na policzek i to jest bardzo fajny, ładny, naturalny efekt. A jeśli chodzi o te bardziej pomarańczowe strony, w ogóle tego nie użyłam. Ani razu, ale może bardziej w okresie, wiecie jakim? Wakacyjnym, bo wtedy takie róże bardziej soczyste, brzoskwiniowe, bardziej właśnie rozświetlone. Tutaj jest taki pomarańczo-złoty, pójdą w ruch, więc paletka jest bardzo fajna i chętnie po nią sięgam. Naprawdę spoko rzecz. Teraz róż, z którym myślę, że się pożegnam. Mimo że jest całkiem fajny, to jednak chyba go po prostu oddam, żeby ktoś go przejął. Chociaż nie, powiem Wam, że on już jest przeterminowany z tego co widzę. Już ma, no, już się pół roku temu przeterminował niemalże, więc po prostu go wyrzucę. To jest Delia Multicolor Blush i to była taka też trochę mozaika. Całkiem przyjemny, całkiem ładny, delikatny i neutralny i właściwie też do każdego makijażu i uważam, że on jest ok. Natomiast też mam, widzicie, mam dużo innych różów, po które wolałabym sięgać, a jednak ta Delia to tak Do niczego mi nie pasuje. I też wydaje mi się, że dostępność tej marki jest tak słaba, że mało kto po nią sięga i mało kto w ogóle jest zainteresowany tymi kosmetykami, więc po prostu też to wyrzucę. Jak już jest takie przeterminowane, to już wiadomo, że nie będę nikomu oddawać. To jest kolor 02 Bronze, więc jeśli ktoś ma dostęp do marki albo, nie wiem, robi gdzieś tam zamówienia w internecie i przydałby mu się taki delikatny różyk na co dzień, to on jest naprawdę ok. To teraz może szybko Wam pokażę coś, czego jeszcze nie używałam, więc oczywiście zostanie ze mną. To jest marka Focallure i taki róż z różo rozświetlaczem Sunkissed i taka paletka w ogóle nieużywana, ładne róże, kolor 08. Będzie prawdopodobnie u mnie film z marką Focallure, z makijażem jedną marką, bo oni teraz mi robili paczkę i mają mi wysłać po prostu dosyć dużo kosmetyków do zrobienia całego makijażu, więc myślę, że jest szansa, że użyję tamtej paletki. Bardzo fajna, bardzo porządna, taka gumowana, więc jeśli chodzi o wykonanie, naprawdę super. I wydaje mi się, że pigmentacja też jest chyba taka dosyć zacna. Wydaje mi się, że ja nie używałam tej paletki, bo ona nie wygląda na używaną, ale coś mi się kojarzy, że ona jest bardzo dobrze napigmentowana i trzeba po prostu na to uważać. A może po prostu ona jest tak wydajna, że ja jej użyłam, bo coś mi się kojarzy, że ja użyłam tego różu i że on był mega, mega intensywny. I może po prostu tego nie widzę po strukturze. Niemniej jest i zostaje. Teraz coś, co mam na policzkach i ostatnio widzieliście w filmie, ogólnie z kosmetykami, makijaż z drogerii Natura. I to jest właśnie to, co mam teraz. Pewnie nie będzie jakoś dużo widać, ale starałam się nałożyć więcej, żeby gdzieś tam mi ten efekt nie zanikł. To jest Sensique Perfect Blush w kolorze 208 Sandstone. Bardzo ładny, bardzo twarzowy i też taki różyk na co dzień. Taki brzoskwiniowy, lekko idący w pomarańczkę, ale taką bardzo subtelną i fajna pigmentacja, bardzo ładnie się rozciera, nakłada i fajnie podkreśla policzek. Polecam się zainteresować tymi różami. Ja mam tylko jeden kolor, ale pisałyście mi tam różne inne kolory i mówicie, że są fajne, że jesteście zadowolone, więc myślę, że gdzieś tam przy okazji kiedyś jak będę w naturze, to się im przyjrzę i po prostu sobie zobaczę, może jakiś inny kolor mnie skusi. Ten zostaje ze mną. I myślę, że sobie też zostawię Yves Rocher. Kiedyś go dorzuciłam do jakichś zakupów, dlatego że tak głupio mi było zamawiać jedną rzecz. I to jest numer 03. Też całkiem przyjemny róż, też nawet dosyć dużo zużyty. To też jest taka neutralna brzoskwinka. Ja bardzo lubię taki kolor różów i to są takie róże, po które ja po prostu najczęściej sięgam. Stąd też mała różnica w kolorach, jeśli chodzi o te moje ulubione, ale postaram się go dobić, wiecie co? To będzie chyba jeden z tych produktów, które sobie przeznaczę do celu zużyć, czyli taki projekt Denko, projekt Zero, żeby go wykończyć i się po prostu z nim pożegnać. Uważam, że jest w porządku, ale wiecie, Yves Rocher to też nie jest taka marka, do której się po prostu idzie i zagląda i się tam grzebie, bo jeśli chodzi o ich kolorówkę, to ja z tą ich kolorówką to mam taki problem, że mam wrażenie, że ona jest taka bardzo uboga i taka bardzo zatrzymana 10 lat temu, jeśli chodzi o kolorystykę, o formulację. Ten róż jest ok, więc tak jak mówię, pójdzie do projektu Zero i zostaje ze mną.
I można się na niego skusić. Nie powiem, że jest zły, bo jest naprawdę w porządku, ale to nie jest nic takiego wow, po co bym szła specjalnie do Yves Rocher. Zostawiam sobie na pewno też taki kolor troszkę intensywniejszy, bardziej żarówiasty. To jest róż z Bell. On się ma niby dopasowywać do kolorytu cery, ale powiedziałabym, że jest po prostu fajnym różem. On nie jest aż tak intensywny jak tutaj w opakowaniu, to nie jest taka żarówka. On na policzku jest troszkę łagodniejszy. Niemniej, no widzieliście, co sobie zostawiam, jakie kolory sobie zostawiam, więc on musi do nich dołączyć, żeby być alternatywą, w razie czego gdybym miała jakiś tam bardziej intensywny, różowy kolor oka. Co prawda, wiecie, ja też dosyć mało różów używam w stosunku do innych produktów. Na przykład bronzera u mnie idzie o wiele więcej, a róż to jest tam czasami na doczepkę. Niemniej przyda mi się i to jest Magic Glow Blush właśnie z Bell. Coś, co mam zamiar katować teraz przez okres letni, bo to wyszło na poprzedni okres letni, czyli też Bell i to jest Face and Eye Illuminating Blush. To jest właśnie coś takiego, czego jeszcze ani razu nie użyłam i dużo osób mówiło po prostu, że to jest bardziej taka pomarańczowa tafla niż jakikolwiek kolor. I też w sumie nie wiem, czy z tego względu ja sobie powinnam to zostawiać, bo tak jak mówię, ja jakąś tam delikatną satynkę, delikatny połysk na policzku zniosę, ale jeżeli to jest tylko i wyłącznie połysk, właściwie bez żadnej bazy, no to ja nie wiem, czy to się dla mnie nadaje. Teraz jestem w takim okresie miesiąca, że mam dosyć gładkie policzki, ale to tak nie zawsze jest. I jeszcze nie miałam okazji ani razu go użyć, bo jak dla mnie kolorystyka i wykończenie tego produktu wskazuje typowo na okres letni i myślę, że wtedy będzie bardziej spoko, bo będę troszkę bardziej opalona, złapię troszkę słońca i wtedy takie kolory się ogólnie lepiej prezentują. Więc on na razie ze mną zostanie, jak nie, to poszukam po prostu nowego domu. Tutaj mam róż Dermacol i to jest też duo takie. Tutaj taki brzydki, szarawo-chłodny odcień, nie jest zbyt ładny, natomiast ten jest fajny i neutralny i zostawiłabym go sobie, ale mam dużo innych rzeczy, więc po prostu puszczam go w świat, ktoś sobie go przygarnie i to jest kolor 3, ogólnie spoko róże. Tutaj mam dwa róże, to są staroci, to są najstarsze róże w mojej kolekcji, to są sliki. Jeden i drugi, dwa takie dosyć popularne kolory, które uwielbiam i które ze mną zostaną z tego względu, że właśnie są takimi starociami, a też są bardzo wyjątkowe. Teraz Sleek jest marką, która tam już gdzieś tam zanikła. Ja jak zaczynałam YouTube'a w 2011-2012 roku, to Sleek był marką taką naprawdę topową, jeśli chodzi o tutaj kanały YouTube, bo była tania, miała dużo paletek, dużo kolorów, dużo właśnie takich, powiedzmy, że dosyć nowoczesnych kosmetyków jak na tamte czasy. No a teraz już jej sława minęła, tak? Ale jednak kolory tych różów są wyjątkowe i ja mam te takie najpopularniejsze. To jest Antique. To jest naprawdę piękny róż i to jest różo taki bronzer. On jest troszkę winny, taki troszkę burgundowy, brązowy i jeszcze ma w sobie srebrną drobinkę, której za bardzo nie widać na policzku, a jednak coś tam delikatnie rozświetla. I zostawiam go sobie, też jest dosyć mocno zużyty, bo ma już takie, wiecie, W środku po prostu takie chropowate wszystko. I to jest naprawdę bardzo ładny kolor. Postaram się Wam tutaj dziś go pokazać. O, to jest on, też bardzo fajny. Powiedziałabym, że jest chyba najbardziej zbliżony do tego Colourpopa, którego pokazywałam Wam na początku. I to jest właśnie taka satynka. Bardzo fajny róż. Zostaje ze mną, może też wyląduje w projekcie Zero. I róż, który też uwielbiam, czyli Pomegranate, również ze Sleeka. I ja go dostałam kiedyś chyba od jakiejś kosmetykomanii czy czegoś takiego, Ale Drogeria. No, Ale Drogeria, nie wiem, czy to jeszcze istnieje, do testów i kiedyś, wiecie, często firmy wysyłały jakieś takie testery bardziej albo blistry, a niekoniecznie pełnowymiarowy produkt, ale nie miałam nic przeciwko i to jest też piękny, wyjątkowy odcień, właśnie taki granat, odbijający, połyskujący i on też jest naprawdę <laughs> bardzo wyjątkowy i to jest taki troszkę, można powiedzieć, że delikatny duochrom. O, on jest tu, też super pigmentacja i po prostu jak on wygląda na policzku, to jest magia, naprawdę wygląda pięknie, więc jeszcze ze mną zostaje, mimo że to są stare rzeczy i wiem, że one już powinny gdzieś tam wylądować w koszu, ale to nie jest coś, co bym kupiła drugi raz na pewno, a jednak mam to, więc na razie jeszcze ze mną zostaje. I muszę sobie obiecać, że będę używać częściej właśnie tego <laughs> granatowego, bo on naprawdę jest zacny. Kicini, chcesz się pokazać? Chodź. Chodź, Kicini, chodź. To jest moje Kicini, które właśnie mi żre włosy. Kiciu, będziesz grzeczna? Dopiero świeżo myłam włosy i tu już mi je żre. No super, pyszności po prostu. I teraz będę miała dwa ostatnie róże, które nie są mineralne. Pierre René Rouge Powder w kolorze numer 01 Soft Rouge, czyli taki powiedzmy, że dosyć neutralny różyk z gatunku różowych. Już otwieram, bo to się ciężko otwiera. O, też taki lekko wypiekany. On jest troszkę chłodnawy, ma jakąś tam delikatną srebrną drobinkę, ale na policzku jest raczej taki satynowo-matowy i jest dosyć mocno napigmentowany i też jest taki, powiedzmy, że dosyć neutralny. Zostaje ze mną, bo to jest mój jedyny róż z Pierre René, a pewnie będę nagrywać jeszcze jakieś filmy i nawet nie wiem, czy nie będzie właśnie makijaż jedną marką Pierre René. Nie wiem, czy akurat go wtedy użyję, bo mam tylko jeden kolor. I może nie pasować do każdego makijażu, który zrobię, ale ze mną zostaje. I zostaje ze mną też róż z Essence The Blush w kolorze 10, bo to też jest jedyny mój róż z Essence. Też taki neutralno, brzoskwiniowo-różowy, też <laughs> taki mój odcień, więc zostaje ze mną. I ostatnie róże to są róże mineralne. Na pewno sobie jakiś zostawię, bo też będę chciała zrobić makijaż mineralny. Nie z minerałami do twarzy, nie podkłady do twarzy, tylko właśnie wezmę pewnie sobie Bioetic, ale resztę twarzy też będę chciała zrobić minerałami, bo mam tego trochę, mam róże, mam bronzery i tak dalej. Więc na pewno sobie coś zostawię. I tak, mam z Amilie Little Smile i Apple Blossom. Możecie je gdzieś tam zobaczyć u mnie na kanale, bo mam filmik z marką Amilie i tam używałam kilku kosmetyków i są słocze. Little Smile jest takim różem, ja to zawsze mu nazywam, że takim trochę zimowym, bo on w sobie też ma połyskującą, taką lekko srebrną drobinkę. Można powiedzieć nawet, że to jest poblask taki i on jest dosyć wyjątkowy.
A w związku z tym, że to są minerały, to raczej mogą leżeć i leżeć, bo to są po prostu minerały i to są rzeczy, które się raczej tam nie terminują, więc myślę, że je sobie zostawię. Apple Blossom to jest taki troszkę intensywniejszy koralowy róż. I tutaj mam Annabelle Minerals róż mineralny Rose, czyli też jeden z ich hitów i to jest też bardzo ładny odcień różu, też bardzo neutralny, właściwie każdemu pasuje i to jest też taki trochę ciemniejszy, lekko przybrudzony róż. Naprawdę bardzo ładny, zostaje ze mną i akurat co jak co czasami po niego sięgnę. No i minerały są mega wydajne, tutaj się pyły unoszą. Neauty, Rhubarb Wine, czyli wino rabarbarowe. I on też jest taki naprawdę delikatniusi. Też pewnie gdzieś tam u mnie użyty, ale niekoniecznie w filmach, więc też sobie to zostawiam. I jeszcze jeden się tutaj zapodział. On jest chyba taki najjaśniejszy, ale też jest najchłodniejszy z tego wszystkiego. O, bo on ma w sobie trochę fioletu. Nie mam takiego różu, mam bardzo mało różów z nutą fioletu. To jest taka jakby rozbielona jagódka z maliną, <laughs> tak to nazwijmy. Bardzo ładny kolor, Ecoloré i to jest numer 204 Casabella, więc też ze mną zostaje. I no, te minerały zostawiam i tak jak myślałam, ogólnie różów u mnie zostaje całkiem sporo, więc sobie teraz szybko to przeliczę i przechodzę na podsumowanie. To było najszybsze przeliczenie, jakie kiedykolwiek zrobiłam. I tak, miałam 33 sztuki wszystkiego, 25 ze mną teraz zostaje, 5 szuka nowego domu, 3 wyrzucam i tak to się prezentuje, jeśli chodzi o to, co ze mną zostaje. Już nie jest aż tak pełno w tym koszyku i przypuszczam, że w przyszłości jeszcze bardziej to przesegreguję, bo ja się za rok będę wyprowadzać, więc będę chciała na pewno zminimalizować te moje wszystkie rzeczy, ale też sobie daję teraz ten mniej więcej rok, żeby poprzeglądać te kosmetyki, żeby ich poużywać, może Wam też poprezentować na kanale. Zatem jeżeli macie ochotę zobaczyć któryś z tych różów, które zostawiam i czy chcecie po prostu zobaczyć, jak one tam gdzieś na policzku wychodzą, to po prostu piszcie. Ja staram się spełniać Wasze prośby i zawsze staram się właśnie w film zaangażować to, o co prosicie. Zatem to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, bo o niego prosiłyście i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!